Dziś odbyła się uroczystość z okazji trzydziestu lat istnienia Szkoły Podstawowej numer osiemnaście imienia Książąt Raciborskich w Raciborzu przy ulicy Ocickiej. Jubileusz Raciborskiej Szkoły Podstawowej numer osiemnaście zaszczycili swoją obecnością władze miasta, samorządowcy, nauczyciele oraz pracownicy oświaty. Podczas uroczystości zaprezentowano historię placówki. Prezydent miasta Racibórz Dariusz Polowy przekazał wyjątkowy prezent dla szkoły.
Jubileusz trzydziestolecia Szkoły Podstawowej numer osiemnaście. Chyba kubaturowo największego obiektu w naszej oświacie. Obiektu, który jest stosunkowo młody, bo trzydzieści lat to w życiu może człowieka to jest istotny czas. W życiu szkoły, a mamy szkoły przecież w Raciborzu, które mają te liczby po sto czterdzieści. Przecież niedawno taki jubileusz obchodziliśmy, ale ważne jest to, jak wiele osób się tu przez, przewinęło przez tą szkołę. Mówimy tutaj i o absolwentach, ale też i o nauczycielach.
Jubileusz był również okazją, aby podkreślić, że szkoła to nie tylko mury, to przede wszystkim tworzący ją ludzie, którzy z pobytu w placówce wynoszą niezapomniane wspomnienia już od trzydziestu lat.
Owszem, szkoła podstawowa, ale była, było przecież tu i gimnazjum, tak? Czyli różne wspomnienia różnych ludzi z różnych okresów swojego życia. trzydzieści lat szmat czasu i niewątpliwie ta szkoła tutaj na tym dużym osiedlu jest w sercach wielu, wielu ludzi, także i moich synów, którzy tu chodzili do gimnazjum.
Raciborska szkoła przez trzydzieści lat swojego istnienia, mimo zmieniających się czasów i warunków, zawsze dbała o wychowanków oraz wysoki poziom nauczania i wychowania młodych ludzi. Podczas uroczystości pod adresem placówki popłynęło wiele ciepłych i miłych słów. Na ręce dyrekcji złożono prezenty i kwiaty.